Spacer, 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 spacer. Hej, chcę tu! Spacer, spacer! Dwa na dziesięć. Chociaż nie wiem, co to znaczy. Wracajmy i zjedźmy normalnie.
Widzę, no wiem, o co ci chodzi.
No, siemano! Kogo to ja słyszę?
O, to ty, Gustaw! Dobra, <laughs> mordo, co tam u ciebie? Co, już cię nie ma? Jesteś piętro niżej, a ja gadam do siebie, tak? <laughs>
A ten znowu gada do siebie, wariat. Dobrze, że jeszcze na nikogo nie trafiłem. Niby sami swoi, ale jakoś ciasno i, i stresuję się, jak muszę tu z kimś gadać. Ale to nie znaczy, że nie pogadam. Elo! Elo! Dobra, serio, teraz akurat nikogo nie ma.
Może mi pani nie wrzeszczeć tym psem pod drzwiami?
Przepraszam bardzo. Chodź, chodź. Idziemy, idziemy. Jakoś podejrzanie dużo tych schodów dzisiaj. Zupełnie jakby kogoś poniosło przy scenariuszu.
Hejka, tutaj ankieter Gustaw. Mam kilka pytań. Wow! Ej, a co ona taka zestrepsowana? Ja to się stresuję, bo tu jest ciasto. Y, ciasno. Mam psiaustrofobię czy coś tam. Lęk przed małymi psiomieszczeniami. Ale ona? Ty? Człowieczka? Masz jakiś problem? Co to? A, to takie mokre, gorące z kotła. Zupa! Czy jak to tam mówią? A tutaj? Uuu, ktoś śmieci długo nie wyrzucił. Za długo. O, to to wszędzie rozpoznam. Moja ukochana karma. Mm. O Jezus, moje gnaty! Ała! Kurczę! Ała! Jak mnie wszystko boli! Kurde! Rzeczywiście! Ała! No co? Ze starości mnie gnaty bolą. A myślałaś, że czemu ja taki biały jestem? Ze starości! Oto piętro jest jakieś inne, bo, bo jest ciemno. O Boże, nie! Zginiemy tu! Ej, zaraz właśnie. Przecież ja widzę w ciemności. Ale i tak się boję, lecimy! Oho, coś się dzieje.
Ósma rano, ci balują. Grubo. Ciekawe, czy już, czy jeszcze.
Ty, gaduła, mieliśmy iść na spacer, a nie słuchać twoich monologów, okej? No, dziękuję, łaskawa pani. Jeden, jeden, jeden i jeden. To razem? Hmm. E, a to? To schodek? Taki duży? No dobra, no to... <gasps> Jeden!
Papier. Klej pocztowy. Znam te zapachy. Tania woda kolońska. Pot! Listonosz, wróg mój śmiertelny był tutaj! No ale już go nie ma z tego, co widzę, także lecimy dalej. O, w końcu drzwi! Wolność!
Gustaw, ale to nie są drzwi na dwór, chodź.
Nie mydl mi oczu. Serio nie mydl mi oczu. Ostatnio mnie myłaś, to mi namydliłaś i mnie szczypały. Musimy wrócić. Zapomniałem mojej zabawki.
Co znowu?
Zabawka!
Nie no, chcesz wrócić na górę, przecież w parku jest tyle patyków.
Patyk? To akurat rozumiem. Co my tu jeszcze robimy? Pośpiesz się, chcę do parku! Tak się zajarałem tym patykiem, że zapomniałem, że tak serio to chciałem wyjść się załatwić. W sumie to już mi się odechciało. Chyba zrobiłem po drodze i nie pamiętam. O nie, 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 dalej mnie ciśnie. W końcu! Uuu. Halo, człowieczka, gdzie mnie ciągniesz? Idziemy w kierunku... Sklep? Sklepo? Sklepa? Znowu będę czekał przed sklepem? Jak, jak, jak pies?
Dzięki, że z nami jesteście, zostawcie koniecznie łapkę i suba.
Ej, nie, sio! Psz, psz. Ja to mówię. Łapka, subik i do zobaczyska. Hej, zapraszamy do naszego sklepu internetowego.
Tak, tak, kupcie jedzonko swoim zwierzątkom. Mia, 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 mia.